To teraz krzesełko?
A kanapie ja same możemy pograć.
Ha! Wygrałam!
Ale
Ale masz czerwone oczy, ty.
Pokaż.
Ja? Czoro. De ker mange, de. Ker mange.
O kurde, bo mi ekran pęknie.
Chuj ci w
Przestraszy się.
Ej, czekaj, tam jest ten.
Gdzie jest? Jest? O, jest, mówi tam, że jest adres.
A, ja my ci
Ciebie nie chcę, ty. Ty, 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 ty i ty, grubasie.
Siema! Tavpule Salamono, Mesimo Gangsta, oso tavpule Salamonos, hajkies i tortai.
Ta so phenesa amenge inke šavo.
Me sim o voj pošladuile kenes, aj kut gajo čačo keni sovoj rapujinel.
Savo rapuli amenge, adjes intregora taj o djes. Savo kamel te kerel de.
Lesko šavo voj kadi rapujinel.
Podigo. Dža, šavo. Kamra kuko te iba. Juta me pozigo. Kamra kula kavada. Zigode, zigode, sako djes me sim opre. Sar kames tu betek.
Kana dik, de akana me žav.
De.
Ve, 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 zigode, me sim o šavo anda wawa, taj kurav me san dibu, taj kurav tume andi.
De ža, Robi, ža!
A me sam o šavo anda Vajsava.
Dobra, ža.
Či nagrywajil. Oh yeah!
Sarnej! Nagrywala da?
Ste me rajbanike pekela sukam. Daj, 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 Josefo, o Kenios, o majso jajo anda maj Jocina, aj majso jajo anda o Kenios, o Matej, przed!
Ja! O Matej, przed!
Yo, yo, what's got yo?
No. Ej, no, mój ekran!
Zaraz ci pójdzie.
Akana kerasa amenge zdjęcia, sako džilavel.
Žatar, mandar! Žatar! Žatar! Žatar!
Žatar!
Žatar! Žatar, potworzysz Loch Ness!
No, me sim tusa.
Ale tuči sam.
Ej, wiesz co? Wiesz, dlaczego są tacy dobrzy? Bo aktorzy przyjęli ich laski, że mają takie krzywe
mordy.
Czy penisy? Penisy szatana.
Czy penisy szatana.
Yo, yo, cygary, yo. Wszyscy Tą fajną muzykę.
Palę cygary.
Każdy mówi.
Nie gadaj mi takie głupot w kamerę.
Yo, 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 let's go. O ma PSV. Mam na imię kurwa DVD.
My pussy is kleista. Wyliż mi puskę.
Yo, wyliż mi dika.
Oni dają się ścigać! Ej, aj ty mesokeren!
Ej, ja plamy widzę!
Chodź ty, kurewko, chodź!
Cynka, ten
No wyszedł, kurwo!
Matej zaczyna, chłopak.
A czemu nie wypierdoliliście mu?
Właśnie nie wiem, kurwa.
Dopiero jak wsiadł do autobusu. Co? Daj posyka!
Ale on za 12 lat.
Nie mogli nawalić takiego frajera.